No, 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 no to jestem z Cypkiem na Summoner's Rift, gramy solo duo i Cypek jest S M, ja Threshem, tym razem bez skina i lecimy.
Dobra, ja zaczynam. <laughs> Dobra, zacząłem. <laughs> Dobra. Tak mnie prosił o tego T P A, że mu to wziąłem.
E, aha, ja się w ogóle nie prosiłem. E,
Znaczy nie, pro-, nie, nie prosiłeś, ale mówisz, że ci się podoba, to będę miły.
no. Ty, ja już zapomniałem, jak ten skin, jak ten standardowy Thresh wygląda, bo zawsze grałem z tym skinem, nie?
Noksjanie. Nie cierpię tych gości.
Przez to, że nagrywam konkretne okno, czy jakoś tak ustawione na O B S-ie, to jak ruszam myszką, to czasami to się tak zacina.
Nie pokażę wam moich F P S-ów.
O tak. Czekaj, jak to się robiło? Tak, dobra.
<laughs> Nie ma.
Uhu.
<laughs> Dobra, ja to zgarnę.
Zabawa w prawym górnym rogu. O! Mm. No.
W ogóle jak coś, to ja będę musiał w trakcie nagrywania na chwilę skończyć. Znaczy skończyć, no tam.
Zmontujesz to.
Tak.
No czemu wyszedłeś? No ja bym go huknął.
<laughs> Stary, to chciałem zrobić od początku. E, nieważne, ale będę musiał na chwilę kończyć. No na dwie minuty, myślę, minutę.
Zmontuję jeszcze później, ja ci dam, podam program, nie mów go teraz na głos. Ja, ja ci podam program i...
I to, to się też wytnie. <laughs>
B-, b- będzie muzyka w tle, będzie zabawnie.
Oh my god, A D C S A.
Aha, dobra, bo ty mnie opuściłeś.
No.
Dobra, przynajmniej Nautilus nie ma warda, to też jakiś plus. Nautyk.
Ale nie będziemy mówić, dlaczego będę musiał... Na... O Boże, wziąłem tylko jednego minionka. Dobra, poka-, patrzcie na moje F P S, ale nie na minionki.
Idź się zabić.
Dziękuję.
Patrzcie na te minionki, patrz.
<laughs> Nie!
Ja tu specjalnie taba trzymam.
<laughs>
Dwa... Boże! Wziął trzy minionki z sześciu. Idź się zabić, autentycznie, nie?
Ja lubię. Ja lubię się zabijać.
Szanuję.
Nie szkaluj.
Dobra. Good, e, good job.
W ogóle tutaj Mlodziak usunął Ostrze Gniewu Mlodziaka ze swojego kanału, wszystkie filmy.
Tak, bo ja stwierdziłem, że te wszystkie moje odcinki były bez sensu. Teraz będą nowe serie na kanale. Będzie seria solo duo z Cypkiem i z Erykiem. Będą prawdopodobnie flexy jeszcze.
No, Flex występował.
Będę tak bardziej się angażował na kanale, bo teraz to było gówno.
A może, ej, stary, może Minecrafta nagramy X D z serwera.
Mm.
W sumie może. Pewnie.
Że drugi sezon będzie serwera, kurczę, a zero odcinków. Hi lol, o co chodzi? Przez to, że nagrywam to jedno okno, mam czasami ścinki takie nieprzyjemne, ale spoko.
Ej, stary, ale i tak wygrywam z minionkami z tą tą.
No! Ciężarówka.
Wiem, stary, ale nie wziąłbyś jej, bo by cię odepchnęli.
Wzię wziąłbym, bo, bo mi się E naładowało, ten mocniejszy autoatak, nie?
To W, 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 W.
Oszczędzaj manę.
Ej.
Ej, stary, ja się cały czas boję, że to zaraz to coś to ma tam... Że będę musiał zaraz skończyć. A chciałbym to po nagrywaniu po prostu, ale mam nadzieję, że się nie ten...
Aż się boję, o co chodzi. Bo ja nawet nie wiem.
Stary, nie, ja ci mówiłem przecież.
Boże, Lisin! Chodź do... A, dobra.
Co? Lisin? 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 A, myślałem, że ten hook, znaczy tego.
Myślałam, że jak on do ciebie będzie leciał, to ja zdążę tak idealnie.
Ale gdybyś go nie ten, to bym... A, nieważne, to to tamto, to to takie, to to nie fajne jednak.
E, mam W dopiero za sekundę. Dobra.
Weź go grabnij.
Aha. Faker. Ale nie, bo my jeden na trzech, znaczy dwóch na trzech nie damy rady chyba. Czeka, zawerduję.
Stary, wcześniej właśnie taką akcję ugrałem.
O kurde.
No tylko, że wtedy było dwóch na jednego, ale miałem i tak... Nie wiem, wtedy, nie wiem, no tyle H P, nawet mniej.
Szkoda. Hech.
Da.
Nie może się dać trafić z Nautiliusa. Co się stało?
Po prostu uciek... Ucie... Uciekłem mu, uciekłem.
Trochę dziwnie to wyglądało.
Uciekłem, nie ucieknąłem, uciekłem. Uciekłem mu.
Cypek jego polski.
Ej, stary, weź! Mlodziak! I tak byś to wziął!
Ale...
Tak byś to wziął!
Um, no bywa tak.
To się wytnie! <laughs> To się wytnie.
<laughs>
I nie tylko to. Ty parówko jedna. Nie!
Aha, dobry hook. Ty, nie!
Co?
Czy, czy, czy ja myślę o tym, co ty zrobiłeś?
A o czym?
Czy ty użyłeś kulę minionku, a szybciej go zabiły na, nasze minionki?
Nie, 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 nie.
<laughs> Ała, aż mnie boli.
<laughs>
Aż mi tam w, tak w środku tam kręci, nie tak ściska.
Tak się cisnęło, że ci budaczki na wierzch wyszły. X D.
Wraczki?
Nie wiem.
Polaczki?
Ja wtedy nie wiem, co ja dzisiaj mówię.
Kurczę, jaka tarcza.
Ile on miał tej tarczy, lol?
No, sporo.
No to to wiem.
Czekaj, zapinguję mu, żeby przyszedł. No, mida idzie.
Mm.
A, po killa biegnie skubany.
Stary, weź!
O!
Aaaa!
<laughs> Wziął w końcu.
Traf mnie, jeśli możesz. A, to ciebie trafia, dobra. To nieważne. Tego uselessa trafia. Trzymaj tarczę.
Nie jestem uselessem, stary.
Ne. Gdybym go huknął, to byśmy zabili, prawda?
Y, nie, nie. Nie, nie, nie.
Co się dzieje? Myślałam, że lagi mam, ale...
Ej, no czemu, czemu jest trzy, dwa, jeden kata? Ja się pytam.
Bo potrafi liczyć. To miało być śmieszne.
Coś ci nie wyszło.
M F K stoi w krzaku. Gdzieś tam, albo już tepnęła.
Oj.
Przecież nie, gdyby ona tepnęła, to on by się cofnął i tepnął. Tak jeszcze tutaj pajacuje coś.
Dobrze, stary, dawaj.
I never time. O.
O Boże, da. Twoje Q i moje... Twoje i moje Q nie weszło.
No. Chociaż ten wave, żeby dostać po szóstce. No, tu jest kanon.
Um,
Lub ją zabić jeszcze. Bo nie ma swojego faceta Nautilusa, hehe.
nie, stary, ale nie wiem.
Czy my jej nie zabijemy? Oczywiście, że ją zabijemy. Haha, Worf. Dobra, i uciekamy, nie?
No chyba tak. <laughs> Ten tre...
Podoba mi się ta siódma.
Ej, ten trash patrzy się w górę. O mamo, mamo, słońce, mamo! Buzię widzę w tym tęczu! Buzię widzę!
Nie.
<laughs> Buzię widzę! O Boże, dobra, koniec śmiechowania. Przegrywamy to.
To jest nasz koniec. To, to, to jest Katarina, złota dziewczyna pięć dwa jeden. Co tu się dzieje?
Ej, ale ja nienawidzę tego, że niby mówią, że Elohel nie ma, ale i tak możesz przegrać przez team.
Co...
Ja mogę wam to udowodnić, pokazywać moje staty. Ja, ja, ej, stary, ja nie przerwę nagrywania po meczu, ja to pokażę jeszcze ten.
Na razie masz dobre staty.
No.
Zerowe. Bo dumc.
Stary, ale ja ci mogę pokazać, że no serio, no.
Masz zerowe staty.
Że da się przegrać i to naprawdę łatwo.
Ty, ja wiem, że da się przegrać, nie?
Przez y, to, że twój sojusznik nafiduje.
No.
Ale Elohel nie ma.
Czemu on nie przyjdzie zgankować, byśmy zabili?
Nie, nie będę chyba ultował chociaż. O, nice. Nie wiem, nie mam chociaż.
Mam pudło.
To spoko, ja mam ulta.
No, ja, ja też. To się nazywa pudło.
Ja mam celny salwa. Celna salwa. X D. Celny salwa.
Masz salami? Czekaj, ja wezmę! Dzięki. <laughs> I tak byś wziął.
A, never time. Le.
Oh my godness!
Zacięło mnie, dobra?
That hooked! Tak, dokładnie.
Dat boosted, ja ci dam zaraz dat boosted. Dobra, ten Amumu przynajmniej ładnie trafił. Dam mu touch. To też jeszcze utnęło tak na dzika. Never time. Nigdy mojego A D carry nie zabijesz. A może jednak? Czekaj. Nie, jednak nie zabił. Dobra, no i wyszło ładnie. Don't fuck.
A D Carry i tak lepszy, man.
Good job, team.
Nie no, top tam jakoś no wygrywa. Tylko ten mid.
No. W sumie tylko ja zużyłam ulta za Mumu. Ty nie zużyłeś. A ej, chodź na, na, na Dragona, ej. Boże, jak tak ruszam myszką, to to się zacina. Przez to, że nagrywam konkretne okno. Patrz, jak to się zacina.
A ty masz dwa monitory?
No. Jeden, a ty?
Jeden też. Ale może sobie, znaczy niedługo sobie będę zmieniał monitor, bo... A nieważne, potem ci powiem.
Może ktoś tu przyjdzie? Lee Sin? Nie ma go tam? Nie ma. Nikogo nie ma.
Dobra. Ja sobie tepnę po może kropelkę i tak. Kropelka, tutaj o, wampiryczny i potka. Będę miał pięć potek. A, a ja lubię mieć pięć.
Ufu. Ty jakie masz bogate zakupy? Kurczę, za, za tego tripla. Nie no, my to możemy wygrać w sumie, bo ten Z nie ma najgorszych statystyk.
Jaki on ma? No cztery trzy.
Ten Kled też się nafidował. Nie, my to jeszcze wygramy. Tylko ta Kata na razie ma jakieś fragi.
Tak, no to... Tak, to...
No i ten Lee Sin, który w sumie gra słabo, no i ten Jax. I tak przegrywa.
No Lee Sin nie ogarnia, Lee Sin nie ogarnia, no jeden, jeden, dwa.
No, tak, tak, tak.
No bo gdyby...
On tam mógł się stary najeździć zabić, a on w ogóle tylko mnie kopnął. Ja stałam tu i on mnie kopnął tam po prostu.
Tak, gdyby on mnie kopnął pod wieżę, to on by zabił.
No.
I by dla nich wyszło worth, bo mógłby jeszcze was tam porobić tym, tym grabem. Stary, weź, weź, weź. No.
A. Ej.
Czekaj, masz lagi jakieś?
O. Halo?
Halo, halo?
Halo, dobra, wszystko okej. W sumie nie wiem, dlaczego mam ping. Czekaj, jestem do tego internetu podłączony. Kurczę, nie wiem. Never time. Tam jest M F K. Zawahduję. Zawahdowane, załatwione, hech. Czemu mnie kontrolek nie kupują w ogóle?
Weź ten, no.
Dobrze, to poczekam, aż mi się najbardziej naładuje. Never time.
O, mi się... A nie, dobra, Lee Sin jest tam, kapitan.
Oj, stary. Co, co to za ult? Namida? Och, nie trafiłaś tej katy.
A, nie. Nie.
Ale Lee Sina chyba coś tam obiłeś, czy nie?
Nie wiem, chyba nie. Nie, nie, nie.
Never time! Ty, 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 ty. Oj, zabiłem ją z huka, sorry.
E, tam.
Też nie wiem, czy ty byś ją dosięgnął.
No pewnie E bym użył, wiesz, ale spoko.
A ty miałeś? Ja to nie wiedziałem, dobra. Myślałem, że już wszystko zużyłeś podczas fightu.
Chyba miałem.
A to czekaj, bo tower. Dziku.
Dobra, wiesz co, ja chyba będę tepał.
No to po tym wave'ie chodźmy. Chyba że jeszcze, jeszcze jednego, bo tak w sumie nawet mamy H P i tak dalej.
No mamy H P.
Ja to mam ulta.
Ja mam gold.
To tam za połowę czasu.
No tym bardziej, że ja Q dość dużo używam i mi się to resetuje, co nie.
No to towera trochę jeszcze obijemy mocno. W razie czego mam flesza i exhausta. Dzięki za W. Co mogę zrobić W E, żeby tobie też dać? Ale spoko.
Wiem, wiem, ale nie będę używał, bo dużo many mi zajrzy to.
Many. Dobra, no i opłacało się zostać. Bierzemy jeszcze ten wave i zostajemy, czy bierzemy ten wave i wracamy?
Zostajemy, wiesz, bo oni nie ten.
A, dobra. To, to teraz oszczędzaj manę trochę, bo już będziesz miał mało.
No ale kropelka, co nie, muszę sobie tam stakować.
No niby tak, ale zostaw sobie tą manę na fight teraz, bo będziemy na pewno walczyć.
No mam sześćset tej, sześćset many.
Niby tak.
Auć. Nie, ale dużo oni nie biją, mi się wydaje. Znaczy, no może biją, ale nie aż tak jak my.
Mm. W sumie jak ja grałem na łbem, to U M F to ona by umarła, nie?
Chyba tak, nie wiem.
Może jak ja długo Threshem nie grałem. Czekaj, warda odnowię. Zostałem się coś może pobić, czy coś jak tam chcesz. No. Myślałem, że sadnie. O, tobie siadło to ładnie. Czemu się tak manę regeneruje? Lel. Ja wiem, że mam takie runy trochę pod regenerację. Ale bez przesady, guys. Zrobić fleszku na M F K?
I robimy poradnik lepszy od głosu. Ale nie, bo mamy za daleko wave'a. Bo bym mógł zrobić poradnik how to kill enemy A D carry.
Jak myślisz, oni mają ulty?
Myślę, że nie zbyt.
No. Ale w sumie to ward.
Ej, kata, kata, kata. No, myślałem, że podejdę.
Jest stary, uciekaj! A, to ona ma loła, lel. To dzik jakiś taki. Stary, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Nie mam. Fuck.
Ja się wcześniej wrzuciłem, żebyśmy od razu uciekali.
No, sorry, zwaliłem.
Bo myślałam, że nie będziemy się bić.
No ale taka to miała taki glowa, tak w sumie. Z, to ja zwaliłem, dobra, nevermind.
W sumie jak taka to się wbije, to ja ją zabiję.
Mam chyba tak. No i nice. Ładnie, ładnie. To coś, co do mnie ma przyjechać, ale znaczy nie, nie przy... Y, nie, ja nic nie mówiłem. Fajnie by było, gdyby to było teraz, gdybym mógł już i użyję.
Naprawdę.
Boże, internet.
Głupie. Ja dużo zobaczyć, czy mi się to nagrywa.
Zbijmy jeszcze ją.
Tak. Tak, mam nadal nagrywanie, spoko.
Jestem trochę mało tankowaty, żebym mógł tam wjechać.
Ej, stary, jak grałem bez ciebie, to przegrywałem. Gram z tobą, od razu wygrywam.
No, widzisz.
To, ej, ja bez ciebie nie gram solo duo.
Patrz, patrz, patrz. Patrz na dzika.
No. Chciałem go w locie trafić, bo wiedziałem, że będzie tchórz. Mech, mech, mech.
W sumie mogłem zrobić fleszku tam na niego. Ale nie wiedziałam, czy trafię. To musi uciekać.
Ej, idea, gdyby weszło, to by weszły obydwa moje swoje.
Mm. W sumie, jak ja grabnę, to będę mógł mu wrzucić. O, jeszcze Amumu. Dobra, to my to tylko przepuszujemy. Chyba? Nie wiem. <laughs> Lol. Co tu się stało? Never time.
Ej, dawaj tutaj może.
Tu nic nie było.
Ej, dawaj, bo my tego Drake'a zrobimy w sekundę, oni nas tu podejdą.
Tu nic nie było. Nic nie było na tym nagraniu. Wcale. Nic. Zero. No. Boże, co ja zrobiłem? Jaki ja jestem idiotą. Ta akcja tutaj.
Dawać go tam, panowie. Byłam... Dawać, dawać.
Gdybym wtedy nie użył flesza, to bym teraz uciekł i przeżył. Kurczę, ale zepsułem sytuację. Ale worth, nie? No, cztery za dwóch.
No, właśnie what? No, no, no.
Jeszcze towarę weźmiemy. Kurczę, topa pusz.
A my taka ci serio przed nagraniem nie mówiłem, co tam będę musiał skończyć? Co tam, dlaczego?
Nie. Nie mówiłeś nic. Ale się boję. Trochę się dziwię, dlaczego ten rak się we mnie nie wbija. No właśnie.
No i wiadomo. Tak, to głupie. Nie lubię katy. Według mnie Kata i Talon to są takie to trochę postacie teraz już mocne bardzo. Najbardziej to Kata.
Mm. Już uciekł skubany. O kurczę.
A już na tą rzecz ponad godzinę czekam, ona już powinna być. Chyba.
Boże, co ja właśnie zrobiłem? Nie, ja już nie potrafię Threshem grać. No, ale zabijemy, no naprawdę, Amu, idź się zabić. Boże, Amumu, ty raku! Amumu, raku!
O! <laughs> Snipe! Lol. Nice. Mlodziak wysnajpione. Lecę.
Nasz Amumu jest rakiem! Boże, co to za gówno jest? Amumu, you are zero.
O Boże. No tak w sumie, a co zrobił tak pewnie teraz nie wiem.
No bo stary, ja sobie jestem tutaj, mam już loła. On sobie stoi w krzaku, tutaj jest M F K, tutaj Nautilus mnie bije. I sobie stoi w tym krzaku i nie pomoże.
No ale w sumie teraz nie wiem. No ale z drugiej strony mógł dednąć też. Może mu się nie opłacało.
No ale Nautilusa moglibyśmy zabić.
No ja Jaxa wykończyłem. Nie no, no wyszło War w dwóch za... Trzech?
No wiem.
Czterech? Dwóch albo czterech chyba.
A ten Jax w końcu nie umarł.
Umarł, ja go zabiję ultem.
Aha. Nie, to Lee Sina musiałeś zabić, bo Jax uciekł tutaj.
Nie ja... No tak, i ja go tam zesnajpiłem ultem.
Aha, dobra.
Tu, tu był dokładnie.
Mhm.
Zobaczysz na nagraniu. Zobaczysz na nagraniu!
Dobrze. Czemu on nie wziął latarni ten Kled? Aha, szanuję, bo to dzik. Boże, jak on bije. Ten też tankowaty dzik.
Tak, musiałem. Musiałem. Gościu, co to tutaj ten spierdzielasz? Jeszcze tutaj było od początku wiadomo, że
Dziki same. A ty już masz jeden token do szóstej na Eziu, czy nie?
Nie jeszcze, więc... Ale...
To pewnie dostaniesz teraz. Chociaż, nie wiem.
No fajnie by było.
Ja to mogę tankować. No, a ten Kled przytankował hita.
Ale spoko, wygrywamy.
No.
Aha. No nas chciałaby dogonić. <laughs> LOL, dziesięć H P! <laughs> Boże, mam dziesięć H P tylko. Nie wierzę.
To uwierz.
Nie, bo to się nie będzie stakowało, zapomniałabym. Zapomniałbym.
Z Laker Report.
No tak, w sumie to tak, to było szczęście.
Ale co to pisze? Co on pisze? Good job, Kled and Dashboard.
Co tam było?
Nie no, ale jak już coś wyszło, no to... Ej, chodźcie mi dom już, można to kończyć powoli, tak w sumie.
No. Stary, bo ty nie widziałeś, że ja robię Q flash W, to ci właśnie pokażę. Dobrze? No Boże, nie trafiłem jej z W.
How to kill enemy Lee Sin.
Znaczy z Q. How to kill enemy jungler. No Boże, nie, ja nie potrafię trafić z Q. Kata się bawi na topie, my kończymy midem.
No.
Spoko. Ja chcę zrobić tutaj Q flash W, bo ty jeszcze nie widziałeś, jak to robię. Nepta. O to ja nawet nie musiałam flashować. Haha, zabiłem go z hooka. G G well played. Easy rankedzik. Dobra.
Kill na razie.
To już powoli będzie na tyle w tym odcinku. Wchodźcie na kanał Cypka. Subskrybujcie. Yy, ustawcie sobie dzwoneczek, lajkujcie.
Oceniajcie.
No i co? To jeszcze ty się pożegnaj.
Jeżeli ktoś dostał, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu odcinka, zapraszamy do...
To Boże, jaki dziki flash. To dziki John Rambo. Tuturu, tuturu. Jest niebezpieczny.
To zapraszamy do dania łapki.
Dobra, to tyle w tej grze. Do zobaczenia. Pa!
Nara!